Do you see the fire inside of me? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones? Does the bones take you? Do you feel your bones take you? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones take you? Take you? Do you feel your bones? Does the bones take you? Do you feel your bones take you? Take you? Do you feel your bones? Does the bones take you? Do you feel your bones take you? Take you? Do you feel your bones? Does the bones take you? Do you feel your bones take you? Take you? Do you feel your bones? Does the bones take you?
Siemanko wszystkim. Dawno mnie nie było na kanale, ale to z powodu prac, mieliśmy dużo roboty. Kukurydza, sieczkarnię musieliśmy naprawić. Tam sobie stoi, bo silnik padł. No dużo było w polu roboty ogólnie. Trzeba było zasiać. Dużo kukurydzy było koszone, także też tego czasu nie było. Trochę choroba mnie zmogła. No i tak to właśnie wygląda czasami z tym czasem. Chciałem Wam pokazać dwa nasze nowe nabytki. Przed pierwszym stoję tutaj. Pług Euro-Masz. Czteroskibowy, obrotowy. Tak jak widać, rozstaw korpusów. Rozstaw korpusów co 85 cm. Tak z instrukcji wynika. No, szerokość skiby w zakresie jest od 32 do 44 cm. Tak to się prezentuje ten pług. Tutaj mamy belkę automatyczną. Jak widać. To jest 4 plus 1 na zabezpieczeniach kołkowych. Tak jak widać tutaj, śruby dwunastki już tutaj pozrywane było. No na świeżo nie nagrywałem, jak go tutaj przywieźliśmy, bo nie było kiedy. Później trochę próbowaliśmy orać, ale było strasznie sucho, no to może przez to te śruby zrywało. Ja myślę, że może tutaj grubsze by były lepsze, ale takie producent zastosował, no to takie są.
Teraz zastanawiamy się nad zmianą, bo w sumie tylko nie wiadomo, bo sucho było, to może przez to tak rwało te śruby. Zastanawiamy się nad zmianą pługa, nad wymianą w sumie. Za dopłatą albo jakaś okazja się trafi tam u dealera, to wtedy zmienimy. Ale to jeszcze jest kwestia dogadania się i jeszcze przemyślenia tej sprawy. U kolegi były śruby 16, te zabezpieczenia kółkowe i było dobrze. Nie wiem, czy tutaj dlaczego takie są zastosowane. Może wytrzymują w innych warunkach. Teraz jest już trochę mokrzej na polu, popadało, to może by to szło inaczej. No oczywiście trzeba było spróbować, jak było sucho. <laughs> Producent Euro-Masz, produkcja maszyn rolniczych, Wojciech Wyciszkiewicz. Ale my braliśmy od dealera, od Emila Albina, Emirol. Polecam tego dealera, no bo przywiózł nam te maszyny, nawet złotówki na koncie jeszcze nie mając od nas, żeby po prostu już działać w polu. No i tak to wygląda. Można jeszcze dodać dwa korpusy mocowania i jest piątka. 4 plus 1 w końcu. Ale myślę, że to wystarczająco jest na nasze pola, na te skosy. No, w instrukcji jest napisane, że zapotrzebowanie mocy 90-120 koni. No z tym się zgodzę, z tą mocą może i tak da radę pociągnąć, tylko że masa jest tutaj duża, bo 1450 kg, a on ma długości 3,6 metra, także trochę tego tutaj jest. Daleko odsunięty od ciągnika, a przy transporcie to może jeszcze pół biedy, tylko gorzej jak gdzieś po bruździe, gdzieś na skosie jechać, a ciągnik krótki, mały, no to wtedy zaczyna się robić problem. No fakt, nasz John ma 125 koni, szóstka, no to on trochę masy ma, no to już nie byłoby takiego problemu. Ale jak są czwórki o mocy 120 koni, no to wtedy już zaczyna się robić problem, bo jest krótki, jest ciężko, trzeba uważać. Buja tym ciągnikiem, zresztą sami wiecie, jak to jest. No i tak, prędkość robocza 5-10 na godzinę. No to każdy robi pod siebie. No i tak to wygląda właśnie z tym pługiem. Odkładnice niby są Kvernelanda, ale czy one są naprawdę Kvernelanda, to nie wiem. No dłuta są, także jest dobrze. Widać troszkę już zdarło farbę <laughs> z odkładnic, z lemieszy, z dłut. No bo trzeba było próbę zrobić, jakby nie było. Nagrywam kamerą Pawła SJ7 Star, jak się nie mylę.
Się nie mylę. Pozdrawiam, Paweł. Dzięki za użyczenie kamerki. No, stopka jest. Jeszcze się nie wcięła w ziemię. Obracany hydraulicznie, jak w większości, chociaż są takie, co nie są hydraulicznie obracane. Dwa przewody muszą być. Tak siłowniczek wygląda. No i tak, idziemy teraz do talerzówki. Znaczy do agregatu talerzowego. No niech będzie. <laughs> No i jesteśmy już przy agregacie. Model tego agregatu to jest AT3, 3-metrowy, dwa rzędy po 12 talerzy, średnica 510 mm. Też tutaj belka automatyczna, jak to piszą w instrukcji. <clears throat> No i szerokość jest 3,40 do no, robocza, znaczy robocza. Tutaj do końca tych mocowań, ale to się składa, no to tam trochę wtedy węziej jest, żeby do transportu. Tak to wygląda. Z hydropakiem. Wał rurowy z tyłu. Trochę oblepiony, bo tata jeszcze teraz siał pszenicę, także kończył, a tam glina była, deszcz trochę popadał, no i oblepiło. Ale już musiał skończyć, już nie będzie przecież kilka razy jeździł na pole. A tam było no 3 hektary, ale daleko, bo to w Borkach aż to godzinę czasu w jedną stronę trzeba jechać. Tak to się prezentuje. Też już na świeżo nie nagrane, jak było przywiezione. Ale to nic. Zastanawialiśmy się, czy bezorkowo spróbować, czy nie. No i spróbowaliśmy. Najpierw talerzówką, tym agregatem po razie albo po dwa, jak trzeba było. No i później na bieżąco już z siewnikiem tutaj było jechane. Siewnik Saksonia, stary, kupiliśmy na wiosnę. No nie za nieduże pieniądze. Trochę trzeba było mocowania tutaj poprzerabiać. Widać też w błocie, ale ograniczniki powspawywać. Trochę poprzerabiałem. No i teraz jest dobrze. Teraz jakoś to działa. Chcieliśmy talerzowy siewnik kupić, no bo do podsiania traw, czy tak ogólnie, to trochę lepszy jest niż ten redlicowy jednak. Wał tutaj przespawałem z tamtego siewnika, bo też mieliśmy dorabiany. Tak jak widać też rurowy. Trochę się bardziej oblepił, bo mniejszy jest odstęp między rurami, no i wałek mniejszy niż w talerzówce. Tak tutaj dorobione mocowania. Podorabiałem, no i na razie się trzyma.
Tutaj mamy naszą bronę aktywną, tą co kilka lat używaliśmy. Kupiliśmy ją używaną, ale w tym roku na wiosnę. Tu nie widać pewnie, a może i widać. Tylko nie z tej strony. A może będzie tak widać. O, ząb o ząb wadzi. No i gdzieś przeskoczyło w środku, tam w przekładni, nie wiem gdzie dokładnie, bo nie rozkręcaliśmy tego. To już było koniec siania. No to akurat skończyliśmy i zostawiliśmy go tak. Długo się zastanawialiśmy, czy aktywny kupić, czy bierny. No i kupiliśmy bierny, taki agregat talerzowy. Jesteśmy z niego zadowoleni, no bo jednak robotę robi, taką jak myśleliśmy, że będzie robić, a nawet lepszą. Dwa wałki, no to tutaj ten wał jeden przyciska, tutaj trochę gniata. No i rozbija ewentualne te wszystkie jakieś tam bruzdy, czy tam jakieś kawałki większe ziemi. No tamten z tyłu też dociska później już po siewie. Tylko te pazurki to są chyba, będziemy je wyrzucać, bo trochę czasami ciągną się po ziemi, już ta belka powyginana. Wiadomo jak to jest. To nie jest fabrycznie, tylko samemu robione, no to może też inaczej być. Nie wiem jak myślicie na temat wytrzymałości tych maszyn, tego Euromaszu. Dealer nam mówił, że tylko teraz tym się zajmuje, bo nie ma problemu z producentem, maszyny są wytrzymałe, mają gwarancję. Na pewno to nie jest to samo co zagraniczne, tylko że cena też nie jest taka sama. Za talerzówkę zapłaciliśmy 13 300 netto, za pług 19 300. Nie orientuję się, ile taka talerzówka nowa kosztuje zagraniczna, ale wiem, ile kosztuje na przykład Kvernelanda pług, taka czwórka 4 plus 1. Zresztą sami wiecie, 70 tysięcy to trzeba mieć. A później, kurczę, żeby to się zwróciło, no to trochę jednak trzeba orać. No i tak to wygląda. Zobaczymy, jak to będzie działać. No ta talerzówka nie jest głupia. Z tego, co tak patrzę, no to tu nie ma nic co za bardzo się psuć. No, talerze, tak jak każde inne. A pług? A brama wytrzymała i to wszystko. Może na sprężynowych byłby lepszy w zabezpieczeniach, ale co zrobisz? Tutaj mamy jeszcze agregacik podorywkowy, już go mamy czwarty sezon chyba używamy. 2,60 szerokości. Wcześniej Renówka ciągała, John. No i tak zostanie, no bo nie będziemy podpinać go do Lambo, bo szkoda paliwa.
A tutaj jest już na zabezpieczeniach takich sprężynowych. Dobra sprawa, bo tutaj to pewnie jeszcze bardziej by się zrywało niż przy pługu, bo to wiadomo, jak to jest, jak sucho, bardzo sucho, jak się podorywkę czasami robi. Zresztą, nie wiem, jakby były kołkowe, to bym wam powiedział. Tutaj mamy wał strunowy z tyłu, ale bardziej mi się podoba robota po talerzówce niż po tym, bo tutaj czasami zostają takie brustki z boku. No ale nic. Nic na to nie poradzimy. Zastanawialiśmy się długo, czy bezorkowo, czy zaorać jednak, ale było tak sucho, jak chcieliśmy wcześniej, że spróbowaliśmy, jak to idzie tą talerzówką, no i jak poszło, no to zostało już. No i teraz będzie czekać do wiosny sprzęt. Trochę hektarów będzie musiało posiać. Znaczy tam dużo nie dużo, może ze 30, 40. Aż tak dużo nie siejemy tego zboża. Około 30 kilku hektarów. Przy produkcji mlecznej, no to trzeba tej zielonki też nazbierać. Ale później gdzieś pod kukurydzę uprawić. Też będzie dobrze, bo zawsze tym agregatem uprawialiśmy, żeby było równo. No ale jak się zepsuł, no to już niestety nie uprawiliśmy. A właśnie, później tym uprawiliśmy, jak się w tym roku nam zepsuł. Tam kronówka ten aktywny. Trzeba było jakoś wyrównać, ale też szło. Tylko że to zimowa orka była, to tylko przebronowane po razie, żeby nie parowało, no to później tym się przerównało, jeszcze spulchniło glebę przed samym siewem i było elegancko. Będziemy pewnie ten agregacik remontować. Trzeba chociaż spróbować. Chyba że będzie duży koszt, no to wtedy nie będzie się opłacało. Ale jak się będzie opłacało, to się zrobi. Może się sprzeda, może się sobie zostawi. Jak coś, to będziecie widzieć w następnych filmach. Jak będę to remontował. O ile będę, no to wtedy będę mówił, czy sprzedajemy, czy zostawiamy. No ale na razie tak to wygląda. Euro-Masz. Tutaj mam dwie instrukcje. O, i tutaj jeszcze co tu? Dokument WZ, to nieważne. Przywiózł na WZ dwie maszyny bez niczego, tylko zaświadczenie podpisaliśmy, że się zobowiązujemy do zapłacenia i pojechał pan sobie. No i widzicie, tak tutaj właśnie to wygląda. Rodzaj zabezpieczenia, zabezpieczenie kołkowe, czteroskibowego, 1450 kg masa. Moc Moc konie mechaniczne, kilowaty, 4 skibowy, 90, 120. O, czwórkę ciągałem. Renówką 103 konie, tu zagonówkę naszą. Zaraz wam też pokażę, ale widzieliście już na pewno. Co tu więcej? Nic tu więcej ciekawego nie ma. Prace przygotowawcze przy ciągniku i pługu. Odłączenie pługa. Odkładnice. Regulacja pługa, korpusy. Tu. Co tu jeszcze? Koło podporowe. Regulacja nachylenia pionowego, poziomego. Zabezpieczenia. Nim rozpoczniesz obrót pługa, upewnij się, że w zasięgu maszyny nie znajdują się żadne osoby. Oczywiście, bezpieczeństwo przede wszystkim. Zasady bezpiecznego transportu, transport, usterki. Pług nie osiąga żadnej głębokości pracy. Ustawić wyżej koło głębokościowe. Jak napisali głębokościowe. <laughs> Opuścić pług przy użyciu hydrauliki ciągnika. Górne cięgło wydłużyć. Pracuje nierówno. Wymienić ściętą śrubę na grządzieli. Pług wybiega w stronę pola. Zwiększyć głębokość pługa. Dobra. Karta gwarancyjna. Opis. Opis wszystkiego, tak. Katalog części. Co tu w tym katalogu? Zespół przodka, zawias główny, korpus kompletny. No tak, dwa korpusy przykręcić jeszcze i będzie piątka, nie? Pięcioobrotowa. Ale na razie starczy czwórka. I tak do Lambo trzeba będzie zaczepić obciążnik na pewno. Znaczy był zaczepiony ten, co ja robiłem, ale nie wiem, czy nie będzie za lekki. Nie wiem, no bo tutaj bez obciążnika przy sianiu, no to przód troszkę podrywało. Trzeba będzie albo tamten zaczepiać obciążnik, bo nie zaczepiliśmy, albo po prostu, znaczy oczywiście z siewnikiem, bo bez siewnika to tam nie ma problemu. Albo po prostu zrobić jakiś większy obciążnik, ale zobaczymy. Agregat talerzowy AT30. Co tu jest napisane? Identyfikacja, szerokość robocza 3 metry. EAT30. Co tu mamy? Dane techniczne gdzie są? O, tu są dane techniczne. Zaraz zobaczymy, co tu piszą. Co tu jest napisane.
Co tu jest napisane? Widzicie? Długość 2300 mm, szerokość 3440 i wysokość 1330. W położeniu transportowym, bo to było w roboczym. Długość 2300, szerokość 3 metry. No tak, bo się składa te boczne dwa talerze i jest wtedy mniej. Oczywiście nie pasuje na sworzeń, ale to już nieważne. Taka dokładność wykonania. Wysokość 1330, masa 1250. Moc silnika 100-130 koni. No, ale większym lepiej się robi, wiadomo. Liczba rzędów 2, liczba talerzy 24, liczba talerzy w rzędzie 12, rozstaw talerzy w rzędzie 250 mm. Średnica talerza 510 mm. Tylko nie wiem czemu tu jest 510, a na WZ jest 560. Tak samo w pługu rozstaw na WZ jest 100, a w instrukcji 85. Nie wiem jak to jest, ale trzeba będzie pomierzyć. Paker rurowy albo gumowy, no to jest rurowy. Szerokość wału, no to wiadomo 3, no musi zachodzić przecież. Średnica 500 wału. To już więcej nic ciekawego nie ma. A, prędkość robocza to 5,15, wydajność 2,3 hektary. No i tyle, co tu więcej nic ciekawego nie ma. No, wiadomo. Instrukcja, co, gdzie katalog jest. No i tyle. Nic tu więcej ciekawego nie znajdziemy. Pszenicy posialiśmy sobie 6 hektarów ozimej. Ładnie sypała to. Czemu nie? Jęczmienia ozimego spróbowaliśmy w tym roku posiać trochę. 2,5 hektara posialiśmy. Zobaczymy jak to będzie z tym jęczmieniem. No ale jeszcze nigdy się nie siało, no to trzeba przetestować. Widziałem Joker Farm klął na ten jęczmień, miał go nie siać, ale posiał. <laughs> Ale to sucho u nich było strasznie, no to nie ma co się dziwić, że nie urósł. A, jeszcze co sialiśmy? A, pszenżyto. Tam pszenżyto niedużo, 3 hektary. Niecałe. No i żyta hektar. Bo jeszcze mamy z zeszłego roku i z tego roku tego żyta to już wystarczająco. No, zostało nam jeszcze trochę roboty. Musimy teraz zebrać trawy. Już skoszone mamy. Część skoszone, tam jeszcze troszkę zostało. Nie wiem, czy to będziemy kosić, czy to w ogóle się opłaca kosić. Albo skosić i zostawić.
Tam jakieś około 30 hektarów. Dużo tego nie będzie, bo też wypaliło te trawy, sucho było. Ale nic, trzeba zebrać. A później oborniki, orka i wtedy będzie już zima i w oborze będziemy walczyć więcej. Roboty będzie. Tam paszowóz stoi, już czeka. Nie chce mi się do niego tam podchodzić, bo mnie ta robota przy nim normalnie aż denerwuje, krew zalewa. Jak całą zimę się kręci i kręci codziennie albo co drugi dzień. I 2 godziny albo 3, zależy jak idzie. I wwozić do obory. No ale to już widzieliście wcześniej na filmach, jaką mam łychę dorobioną, przerobioną. No tu widzicie, tutaj jest ten nasz Killingstadt, inaczej Bricks. Zależy do jakiego państwa szedł, tak go chyba nazwali, z tego co kiedyś tam gdzieś słyszałem. Tutaj jest na zabezpieczeniach sprężynowych, ale jak konkretna glina, to i ten potrafił wychodzić, jak było sucho. Tutaj już 3 odkładnice zmienione, jedna została, też już można będzie zmienić, bo trochę powycierana. Ona chyba wcześniej była zmieniona, dlatego dłużej wytrzymała. Tak ogólnie pług dobrze się sprawuje, dobrze wchodzi w ziemię, jest ciężki dosyć na sprężynach, także jak jakiś kamień, to tylko cyknie, strzeli albo podniesie i jedzie się dalej. Stary, ale po remoncie i elegancko działa. Trochę teraz lipa dwa pługi zgrać, no bo jeden obrotowy, drugi zagonowy, ale to nic. Tym będzie można orać takie gorsze kawałki, znaczy gorsze, względem tego, że jakiś klin czy coś takiego, to wtedy lepiej to wychodzi, mniej tych bruzd, mniej później równania, bronowania, czy tam talerzowania, czy cokolwiek innego robienia. No i wtedy trzeba będzie próbować jednym na jednym polu, drugim na drugim. A tamtym prostsze kawałki można orać bezproblemowo. Zresztą się orało i tak i było dobrze. To nie ma co gadać, no ale tym może będzie lepiej. No i co więcej? No lepiej będzie, jak trawy będzie się siało. No bo będzie jedna bruzda. Nawet jak tą bruzdę się wyrówna, to i tak ona zawsze zostaje jakaś tam, czy na środku, czy... No, jak rozora, no to jest gorzej. No bo jak z boku, jak się na skład orze, no to tam jeszcze pół biedy. Ale jak duże pole, to weź na skład orej. Jeździ w kółko.
Zobaczymy, jak to będzie z wytrzymałością tego pługa. Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. No, także mam nadzieję, że podobał wam się mój vlog, że będziecie lajkować, subskrybować. Następnym razem postaram się szybciej dodać jakiś film, jakiś vlog albo coś, cokolwiek. No niestety z nawałą pracy nie było czasu, a robotę trzeba zrobić, także mam nadzieję, że wybaczycie mi to. Także trzymajcie się i do następnego. Cześć.